Miałem jasne włosy i niebieskie oczy. Lato 1939 roku było przepiękne. Plony wyjątkowo obrodziły, a dzieci z ciekawością oczekiwały na rozpoczęcie szkoły. Jednak nadciągające szybko z zachodu ciemne chmury wydawały ponure odgłosy. Celem wojny nie jest osiągnięcie jakiejś linii geograficznej, ale fizyczna eksterminacja wrogów. Obecnie tylko na wschodzie umieściłem oddziały SS Totenkopf, dając im rozkaz nieugiętego i bezlitosnego zabijania wszystkich mężczyzn, kobiet i dzieci polskiej rasy i języka. Atak Niemiec na Polskę we wrześniu 1939 roku rozpętał hekatombę ludzkich cierpień. Nie inaczej było na Zamojszczyźnie, gdzie po zakończeniu działań militarnych i objęciu władzy przez niemiecką administrację wojskową, a następnie policyjno-cywilną, zapanował krwawy terror. Okupacyjna codzienność przejawiała się w represjach ludności cywilnej, grabieży dóbr materialnych, jak i zwykłych produktów rolnych. Skala niemieckiego bezprawia dotknęła wszystkie warstwy społeczne, a tym samym praktycznie każdą polską rodzinę. Początek wysiedleń Polaków z Zamojszczyzny przypadł na noc z 27 na 28 listopada 1942 roku. Niemcy przeprowadzili brutalne wysiedlenie Polaków z powiatów biłgorajskiego, hrubieszowskiego, tomaszowskiego i zamojskiego. Tak też stało się między innymi w Skierbieszowie i okolicznych wsiach. Bezwzględność, z jaką Niemcy obchodzili się z mieszkańcami Zamojszczyzny, wymykała się z jakichkolwiek ram człowieczeństwa. Nadejście okupantów oznajmiało ujadanie psów, krzyki w języku niemieckim, łomotanie kolbą do drzwi i wtargnięcie do środka napastników, którzy pozwalali zabrać jedynie okrycie wierzchnie i podręczny bagaż. Stawiających jakikolwiek opór zabijano na miejscu. Mordowano bezwzględnie także w czasie segregacji w obozie przejściowym. Najmniejsze szanse na przeżycie miały dzieci i osoby w podeszłym wieku lub schorowane, gdyż byli nieprzydatni do niewolniczej pracy. Wypędzonych i przerażonych ludzi kierowano w stronę torów kolejowych, gdzie pod przymusem ładowano ich do wagonów, a następnie wywożono do obozów przejściowych w Zamościu i Zwierzyńcu. Część z nich transportowano do KL Auschwitz i KL Lublin, określanego Majdankiem, gdzie skonali. Szczególnie okrutny los spotkał dzieci, określane dziś mianem dzieci Zamojszczyzny. Przyjmuje się, że około 30 tysięcy dzieci zostało objętych akcją wysiedleńczą i aż około 10 tysięcy straciło życie lub bezpowrotnie zaginęło. Dzieci, u których niemieccy lekarze antropolodzy stwierdzili obecność odpowiednich cech rasowych, przeznaczano do germanizacji w niemieckich rodzinach i domach dziecka. Najcenniejsze w tym przypadku były dla Niemców najmłodsze dzieci, które najłatwiej było przystosować do procesu germanizacji. Nie potrafiące jeszcze mówić niemowlęta były ad hoc przyjmowane przez niemieckie rodziny. Starsze dzieci trafiały do ośrodków przejściowych, w których nie tylko uczono je języka niemieckiego i pod groźbą dotkliwej kary zakazywano mówić po polsku, ale też czyniono wszystko, aby zatrzeć dokumentację o wcześniejszym życiu.
Nie wiemy, jaka dokładnie liczba dzieci z Zamojszczyzny została porwana do celów germanizacyjnych. Losy większości z nich do dziś pozostają nieznane. Na pewno znalazły się one wśród około 150-200 tysięcy polskich dzieci zgermanizowanych w okresie II wojny światowej. Nie wiemy, ilu z nich udało się wrócić do Polski.
Król wyprawił im wesele, cyt, skończona bajka.